Moi drodzy, jakiś czas temu wraz z naszymi inwestorami kupiliśmy duży teren inwestycyjny nad morzem. Do tej pory posadziliśmy tam już drzewa. Pojadę dzisiaj sprawdzić, czy te drzewa rzeczywiście cały czas tam są, czy jakieś trzeba dosadzić, jak tam z podlewaniem, czy te drzewka się przyjęły. Są oczywiście ludzie, którzy to sprawdzają, ale jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Lubię pojawić się od czasu do czasu na każdej inwestycji i zobaczyć, co tak naprawdę tam się dzieje. Dodatkowo mój wspólnik jest na miejscu od kilku dni i nadzoruje budowę dróg wewnętrznych.
Panie dyrektorze, tu jest jezioro.
Tak? To jezioro damy tutaj, a ten niech sobie stoi w zieleni.
Postaram się Wam pokazać, jak taki proces wygląda i jak dzięki temu podnosimy wartość nieruchomości. Do zobaczenia na miejscu. To teraz powiedz mi od strony technicznej, co my tu właściwie robimy?
No, budujemy drogę. Zaczęliśmy ją, tutaj mamy już tą drogę wykorytowaną. Mniej więcej działamy na tej zasadzie, że korytujemy do takiej głębokości, żeby pozbyć się gruntu rodzimego. W tym, w tym miejscu widzimy, że jeszcze jest ciemniej, także tutaj jeszcze będziemy to lokalnie przegłębiać, ale z grubsza on zebrał ten humus.
Aha.
Doszliśmy do warstwy nośnej, czyli tu akurat jest taki piasek gliniasty, glina. No i teraz robimy w ten sposób, że dajemy na ten, powiedzmy, wykop, dajemy geowłókninę. Ta geowłóknina ma spowodować, że materiał, który wsypujemy, on się później nie wymiesza z tym materiałem tu pod spodem, że też zapobiegamy trochę rozjeżdżaniu tej drogi, bo geowłóknina jest wywinięta też na boki i ona będzie zabezpieczała to, żeby jakby ten nie rozjeżdżała się ta droga w poprzek.
A jaki materiał? Bo teraz zasypujemy to piaskiem najpierw, tak? To jest pierwsza warstwa?
Tak, najpierw zasypujemy piaskiem po to, żeby tutaj po pierwsze ochronić ten tutaj wykop przed zamoknięciem. Na szczęście nie ma dużych opadów, tam troszeczkę kropi, to nic nam nie zrobi. Sypiemy około dwudziestu centymetrów tego piasku, dogęszczamy go, później na to idzie jakby no, docelowa warstwa nośna tej drogi, czyli gruz. Tego gruzu będzie gruzu około trzydziestu centymetrów. Generalnie jakby materiału samego w sobie jest około pół metra, czyli mhm. taką mniej więcej ma wysokość ta droga, ale na sam koniec wjedzie walec, będzie to jeszcze dobijał, tak dalej, także docelowo pewnie tu gdzieś skończymy na czterdziestu centymetrach. No i robimy to w ten sposób, że droga zostaje na sam koniec odebrana, czyli przychodzimy, sprawdzamy po pierwsze, jaka wyszła finalna grubość tej drogi i przyjeżdża geodeta, dokonuje odbiorów, robiąc badanie płytą Dy-, badanie dynamiczne płytą, gdzie sprawdzamy po prostu, w jaki sposób ta droga została zagęszczona i czy spełnia parametry i czy nie będzie siadać, no bo nam zależy na tym, żeby zrobić to raz, a porządnie.
No dobra, a jeszcze mi powiedz, <clears throat> to je, mamy tutaj koparkę, przyjeżdżają łódki, które dowożą piasek i, i, i gruz, a, a dodatkowo co?
Tak, tu mamy, tak.
Będzie zagęszczarka i walec, tak?
E, to znaczy tak, tu mamy kołówkę, czyli to jest w sumie koparka taka, która jest jakby wydajna na tyle, że właśnie łatwo się kręci i tak dalej, może e, bardzo dokładnie ten, e, te roboty wykonywać, dużo dokładniej niż jakaś koparka ładowarka, ale jutro akurat wjeździe tutaj większa koparka gąsienicowa, e, która będzie skupiała się głównie na tym, żeby układać gruz.
Aha.
E, przyjeżdżają głównie łódki, czyli tutaj takie duże samochody, które dostarczają ten piasek e, i gruz. Także generalnie to będzie pracowała ta koparka, którą widzimy, e, koparka gąsienicowa duża, będzie walec duży, e, no i samochody, które przywożą ten materiał.
Okej, dobra. No i ile szacujemy, bo tutaj mamy... Pamiętasz, ile tu jest metrów drogi? Jaka długość, czy, czy kwadratowych?
Tu mamy chyba trzysta czterdzieści trzy metry e, długości, czyli mamy no, około tysiąc sześćset do tysiąca siedmiuset metrów kwadratowych drogi.
Czyli no, tam ponad półtora kilometra
E, Kilometra nie, w metrach, bo w metrach mamy trzysta czterdzieści metrów bieżących, nie, drogi.
bieżących trzysta czterdzieści i kwadratowych mamy wtedy tysiąc sześćset, tysiąc siedemset.
Mhm. Z tysiąc, no, ty, około tysiąca sześciuset metrów, z tego co pamiętam.
Okej, okej. I całe prace zajmą przy takiej sprawnej ekipie, bo musimy
Yy, no generalnie to jest robota na tydzień. To nie są łatwe tematy, trzeba cały czas gdzieś tam trzymać rękę na pulsie.
chodzić, chodzić i pilnować. Tak naprawdę przy każdej takiej inwestycji są jakieś przeboje.
To prawda.
No i
No to jest fajne w tej robocie, bo coś się dzieje.
to, to bardzo fajne. Zawsze jakaś rozrywka jest, także nigdy nie idzie jak po sznurku.
Ale nie jest łatwo. To nie jest dla, nie jest dla każdego.
Tak, nasz, nasz wykonawca właśnie odjechał, odjechał z budowy, bo okazało się, że przez dwa dni nic nie robił. Nocleg, maszyny wynajął i tak dalej pod wykonawców i, i chciał skasować i, i wołał dodatkowych pieniędzy.
Tak, ale rozstaliśmy się w pokoju.
Rozstaliśmy się w, w pokoju. Najważniejsze, że praca idzie dalej. Teraz być może nie będzie to trwało tydzień, ale półtora. E, ważne, żeby było porządnie zrobione.
Dokładnie tak.
Jesteśmy w miejscowości Objazda, czyli piętnaście minut od, około piętnaście minut od Ustki i siedem minut właściwie mamy do morza, do najbliższej plaży. I teraz po co tu przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy wam pokazać, jak wyglądają prace ziemne, czyli przygotowanie takiego terenu pod kątem budowy dróg, pod kątem nasadzeń drzew. Te drzewa już są nasadzone, nie będzie ich teraz dokładnie widać, bo działka troszeczkę zarosła. Po wykonaniu tych prac budowlanych związanymi, związanych z drogami skosimy całą działeczkę, więc zupełnie zmieni się perspektywa. Będzie już to wyglądało jak osiedle działek budowlanych i taką funkcję będzie spełniać. Będzie widać linię drzew yy, i będzie widać mm, drogi. Zobaczycie to na końcu filmu. I teraz jesteśmy na pierwszym dniu prac.
Przyjechałem sprawdzić, jak to właściwie wygląda, jak zaczęliśmy, jak są koparki, jak przyjeżdżają samochody. Jest na miejscu mój wspólnik, który nadzoruje to cały czas i dogląda, żeby te, te prace szły sprawnie. I teraz pogoda nie do końca nam sprzyja. Przed chwilą było gorąco, cieplutko, bardzo przyjemnie, ale to też jest na plus, bo zaczęło padać. Ostatnie trzy dni pada. Ziemia nie jest już taka twarda, więc do tych robót ziemnych jest to dużo lepsze, łatwiej zebrać tą część powierzchowną terenu i, i wykonywać te wszystkie prace. Jak to wygląda inwestowanie z nami, co my właściwie robimy? Kupujemy taki teren, który wyselekcjonowaliśmy, znaleźliśmy i przedstawiliśmy Tobie jako inwestorowi do zakupu. Kupując taki teren, już na starcie jesteś bardzo dużo do przodu, ponieważ kupujesz go czterdzieści procent taniej niż inne działki w okolicy. Dzięki temu, że kupujesz na początku pole, <clears throat> ale docelowo robimy poprzez proces inwestycyjny wszystkie czynności, które tworzą z tego osiedle działek budowlanych, czyli sadzenie drzew, czyli budowy dróg, czyli ciągnięcie sieci wodno-kanalizacyjnej i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te czynności wykonujemy i z, z nakładem finansowym, jakie, jakie ponosisz jako inwestor, i tak działki wychodzą się cię około czterdzieści procent poniżej ceny rynkowej, czyli duży zysk już na samym starcie. I jak uzyskujemy tak świetne ceny, że, że pomimo wszystkich tych kosztów dodatkowych ziemia cały czas jest czterdzieści procent poniżej ceny rynkowej? Mianowicie kupujemy grupowo, czyli nie wykupujemy jednej działki, która ma tysiąc metrów, tylko kupujemy, tak jak tutaj, dwa i pół hektara. Kupujemy w kilka osób. Cena zakupu łącznie jest duża, natomiast pojedynczo każdy jak kupuje trzy działki docelowo, no to jednak z metra to jest bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjne. Jak chciałbyś, jak chciałbyś kupić samemu taką ziemię, z czym musisz się liczyć? Z tym, że masz uzgodnienia z gminą albo z miastem, co na danym terenie da się pobudować, występowanie o warunki zabudowy, ustalanie planu miejscowego. W, w tym akurat miejscu gmina zgodziła się, gmina i miasto Ustka zgodziła się, żeby objąć ten teren planem miejscowym na zagospod-, na, o przeznaczeniu pod budownictwo jednorodzinne, czyli tu jest czysta sytuacja, nie będzie żadnych wuzetek. Cały teren będzie można zabudować domami jednorodzinnymi. Dodatkowo są uzgodnienia z wodociągami, czyli musimy ustalić, jak będziemy budować sieć, czy, czy sieci w ogóle wodno-kanalizacyjne są wydolne, czy możemy się w nie wpiąć i czy wodociągi od nas odbiorą. Kolejną rzeczą są prace fizyczne na działce, czyli budowa dróg, koordynacja tych, tych prac, sprawdzanie, czy to funkcjonuje tak, jak powinno i czy jest zakończone, czy odbiór tych prac, czyli praca w terenie. Oprócz budowy e, dróg mamy również sadzenie drzew, ale sadzenie drzew to nie jest tylko tak, że zlecamy sadzenie tych drzew, ale dodatkowo jest też podlewanie, żeby te drzewa się przyjęły. Następnie drzewa, które się nie przyjmą, jest dosadzanie. No i na koniec jeszcze koszenie tego terenu. W tym momencie, jak nie, nie zaczęliśmy jeszcze sprzedaży finalnych działek, kosimy ten teren mniej więcej raz na trzy cztery miesiące, częściej nie potrzeba. Teraz jest zarośnięty. Jak skończymy pracę nad tym materiałem, zobaczycie, jak wyglądają drogi, jak wyglądają drzewa, jak wygląda ładnie skoszona działeczka.
Rocznie na terenie całego kraju wykonujemy dziesięć inwestycji, około dziesięć inwestycji polegających na budowie osiedli działek jednorodzinnych. Dzięki temu, że robimy taką skalę, mamy świetny stosunek jakości prac do ceny ich wykonywania, a finalnie dzięki temu zarabiasz mnóstwo pieniędzy. Jeśli ty również chcesz inwestować bezpiecznie w ziemię i z domu, z cieplutkiego miejsca, z poziomu komputera obserwować, jak mnożą się twoje pieniądze, zapraszam do kontaktu.